Zdałeś sobie sprawę, ile razy oddałeś kontrolę nad swoim życiem innym, nawet o tym nie wiedząc? Za każdym razem, gdy milczałeś, żeby nie sprawiać kłopotu. Za każdym razem, gdy tłumiłeś to, co czujesz, bo bałeś się, że ktoś się oddali. Za każdym razem, gdy sprawiali, że czułeś się winny, tylko dlatego, że pomyślałeś o sobie. Właśnie wtedy, krok po kroku, zaczynałeś się poddawać. I dziś jesteś tu, gdzie jesteś, zagubiony, przygaszony, z poczuciem, że nie masz kontroli nawet nad własnym życiem. Wiesz dlaczego? Bo nauczono cię wierzyć, że bycie silnym to egoizm, że stawianie granic to coś złego, że mówienie wprost to ranienie innych. I uwierzyłeś w to, bo chciałeś być lubiany, bo nie chciałeś konfliktów, bo łatwiej było się dopasować, niż się przeciwstawić. Ale to ma swoją cenę. Tą ceną jest twój spokój, twoja samoocena, twoja energia. I tu właśnie pojawia się stoicyzm. Nie jako ładne hasło z Instagrama, nie jako chwilowa moda, ale jako realne narzędzie do odzyskania swojej siły, swojego centrum, swojego charakteru. Stoicyzm nie oczekuje, że będziesz doskonały. On prosi cię tylko o jedno, byś przejął kontrolę nad tym, co zawsze należało do ciebie, nad sobą samym. Więc jeśli masz już dość tego, że inni decydują o tym, jak się czujesz, jeśli nie chcesz już uzależniać swojego poczucia wartości od innych, ten przekaz jest właśnie dla ciebie. Zaczynamy. Lekcja pierwsza. Trzymaj się z dala od tych, którzy sprawiają, że czujesz się mniej wart, gdy zaczynasz błyszczeć. Są ludzie, którzy nie potrafią znieść twojego światła. Nie dlatego, że dosłownie im przeszkadza, ale dlatego, że twój rozwój przypomina im o tym, czego sami nie robią ze swoim życiem. Nie gratulują ci, gdy ci się wiedzie, umniejszają twoje osiągnięcia, żartują w sposób pasywno-agresywny albo zmieniają temat, gdy opowiadasz z entuzjazmem o czymś, co udało ci się osiągnąć. A ty, zamiast potraktować to jako znak ostrzegawczy, zostajesz. Próbujesz tłumaczyć, przekonywać, czasem nawet ukrywasz to, co cię cieszy, żeby nikogo nie urazić. Ale to powolna rezygnacja z własnej wartości. Stoicyzm uczy, że należy pielęgnować swoją cnotę nie po to, by inni bili brawo, ale dlatego, że to właściwe. A jeśli ktoś czuje się nieswojo z powodu twojego rozwoju, to nie twój problem, to jego niepewność. Nie jesteś na tym świecie po to, by się kurczyć. Jesteś po to, by iść naprzód, rosnąć i wzmacniać się. Otaczaj się ludźmi, których twoje światło nie przeraża, ale którzy je szanują, nawet jeśli go do końca nie rozumieją.
Bo jeśli sam gasisz to, co w tobie najpiękniejsze, tylko po to, by utrzymać jakąś relację, to ta relacja nie jest warta ochrony. Szacunek do samego siebie zaczyna się wtedy, gdy wybierasz swoją godność ponad każdą więź, która cię ogranicza. Odejdź, nie z nienawiścią, z jasnością, z siłą, bo nikt, kto naprawdę cię kocha, nie sprawi, że poczujesz się zbyt duży, by być sobą. Lekcja druga. Zerwij kontakt z tymi, którzy używają poczucia winy, jak łańcucha. Są ludzie, którzy nie kontrolują cię krzykiem, ale winą. Sprawiają, że czujesz się, jakby wszystko, co robisz, było złe. Jakbyś zawsze był im coś winien. Jakbyś nigdy nie robił dość. Każdy krok, który robisz dla siebie, staje się dla nich obrazą. Każda decyzja, która im nie pasuje, to zdrada. Tak właśnie odbierają ci wolność. Nie przez widoczną przemoc, ale przez ciągłą presję emocjonalną, która wyczerpuje cię od środka. Epiktet powiedział: dopóki martwisz się o to, co myślą inni, jesteś ich więźniem. I to prawda. Nie da się zbudować spełnionego życia, jeśli jesteś uwięziony w potrzebie tłumaczenia się przed kimś, kto nie chce cię wolnego, tylko posłusznego. To tak, jakbyś nosił niewidzialny łańcuch na szyi, a za każdym razem, gdy próbujesz ruszyć naprzód, ktoś cię szarpie. Łagodnymi słowami, zmanipulowanymi wspomnieniami, gestami, które wyglądają jak miłość, ale nią nie są. Miłość to nie kontrola. Miłość to nie szantaż. Jeśli ktoś sprawia, że czujesz się winny za każdym razem, gdy wybierasz swoje dobro, to nie jest zdrowa relacja. To pułapka. Zerwij kontakt, nawet jeśli boli, nawet jeśli inni cię osądzą, bo ta wina, którą nosisz, nie jest twoja. Została ci włożona, żebyś nie odszedł. Ale nie musisz dźwigać cudzych emocji. Uwolnij się, nawet jeśli oznacza to samotność, przez chwilę, bo spokój, który przychodzi po tej samotności, jest wart więcej niż tysiąc łańcuchów udających towarzystwo. Lekcja trzecia. Nie odpowiadaj na prowokacje przebrane za troskę. Są ludzie, którzy rzucają w ciebie jadem, owiniętym w pozory dobrych intencji. Mówią, że się o ciebie martwią, ale każde ich słowo ma na celu zasianie w tobie wątpliwości, winy albo niepewności. Kwestionują twoje decyzje, cele, emocje, ale robią to delikatnym tonem, jakby robili to dla twojego dobra. I ty się nabierasz, odpowiadasz, tłumaczysz się, uzasadniasz swoje wybory. Myślisz, że musisz się bronić, podczas gdy tak naprawdę oni tylko chcą cię wytrącić z równowagi. Marek Aureliusz napisał: najlepszą odpowiedzią na atak jest obojętność. I miał rację. Nie każda krytyka zasługuje na twoją energię.
Odpowiadając na każdą prowokację, oddajesz drugiemu człowiekowi kontrolę. To tak jakbyś za każdym razem, gdy ktoś rzuca w ciebie kamieniem, podnosił go i dumnie nosił, myśląc, że w ten sposób pokazujesz dojrzałość. Ale nie. W ten sposób tylko dźwigasz ciężar, który nie należy do ciebie. Nie wszystko, co wygląda jak troska, naprawdę nią jest. Czasem to manipulacja, czasem to zazdrość, czasem zwykła chęć, byś się zachwiał. Naucz się to rozpoznawać. A kiedy już to zobaczysz, nie tłumacz się, nie wyjaśniaj, nie marnuj słów tam, gdzie nikt nie chce cię naprawdę usłyszeć. Zachowaj swoją energię. Twoja godność nie potrzebuje uzasadnienia. Jak świeca na wietrze, im bardziej trwasz w ciszy, tym wyraźniejsza staje się twoja siła. Kto naprawdę się o ciebie troszczy, nie prowokuje cię, wspiera cię. Reszta to tylko hałas. Lekcja czwarta. Słuchaj swojego dyskomfortu. Tam zaczyna się twoja wolność. W tobie jest część, która już wie, że coś jest nie tak. To uczucie w klatce piersiowej, ten cichy niepokój. Ta myśl, która powraca, gdy zostajesz sam. To nie przesada, ani dramat. To twoje sumienie krzyczące, że coś nie pasuje. Ale nauczyłeś się je uciszać, przykrywać wymówkami, usprawiedliwiać to, czego nie da się usprawiedliwić. Trwasz w miejscach, które cię gaszą, w relacjach, które cię wyczerpują, w rutynach, które cię po cichu niszczą, bo konfrontacja boli. Ale to, czego nie chcesz stawić czoła, zżera cię od środka. Epiktet powiedział, żaden człowiek nie jest wolny, jeśli nie panuje nad sobą. A to zaczyna się od słuchania tego, co czujesz. Bez filtrów, bez strachu, bez okłamywania siebie. Dyskomfort to nie wróg, to punkt wyjścia. To jak alarm, który mówi ci, że czas zmienić kierunek, postawić granice albo zrobić krok naprzód. Ignorowanie go nie sprawia, że znika. Sprawia tylko, że zapuszcza korzenie głębiej. I im bardziej go tłumisz, tym dalej jesteś od siebie samego. Twoja wolność nie polega na unikaniu tego, co trudne. Polega na zmierzeniu się z tym. To, co dziś cię uwiera, jeśli je usłyszysz i potraktujesz poważnie, jutro cię uwolni. Jak drzazga, jeśli ją zostawisz, zacznie ropieć. Jeśli ją wyjmiesz, rana się zagoi.
Nie jesteś tu po to, by znosić wszystko. Jesteś tu, by żyć z godnością. A to zaczyna się wtedy, gdy zaczynasz słuchać każdej wewnętrznej sygnału, który mówi ci, że już tu nie pasujesz. Lekcja piąta. Chroń swój spokój jak swój dom. Nie każdy zasługuje, by wejść. Twój spokój to nie luksus, to potrzeba. A jednak wielu ludzi traktuje go jak coś opcjonalnego, jak coś, co możesz poświęcić, by zadowolić innych, utrzymać relacje, uniknąć konfliktów. Nie powinieneś przepraszać za to, że pragniesz spokoju. Nie powinieneś czuć się winny, że chronisz swoją przestrzeń emocjonalną, bo twój spokój to twój azyl. Jeśli wpuszczasz każdego z jego chaosem, narzekaniem, dramatami czy negatywną energią, w końcu sam się gubisz we własnym życiu. Seneka powiedział jasno: ten, kto żyje w harmonii ze sobą, żyje w harmonii ze światem. A taka harmonia nie jest darem. Trzeba jej bronić. Są ludzie, którzy nie przychodzą, by coś dodać. Przychodzą, by zabrać. Są jak goście, którzy wchodzą do twojego domu z brudnymi butami, bez szacunku, bez uważności, a ty ich wpuszczasz raz za razem, aż twój dom przestaje być twój. Metafora jest prosta. Twój spokój to twój dom. I to ty decydujesz, kto może wejść, jak długo może zostać i jakiego zachowania nie akceptujesz. Nie z egoizmu, ale dla własnego zdrowia psychicznego. Bo jeśli ty nie zadbasz o swoją przestrzeń, nikt nie zrobi tego za ciebie. Stawianie granic nie czyni cię zimnym, czyni cię odpowiedzialnym. Odsunięcie tych, którzy nie potrafią cię szanować, to nie odrzucenie, to troska o siebie. A ten, kto naprawdę cię ceni, nigdy nie poprosi cię o to, byś poświęcił swój spokój tylko po to, by go zatrzymać. Lekcja szósta. Nie ufaj tym, którzy cię chwalą, tylko po to, by potem cię kontrolować. Nie każdy komplement jest szczery. Niektóre są strategią. Chwalą cię, wychwalają, sprawiają, że czujesz się wyjątkowy, ale nie z prawdziwego podziwu, tylko po to, by zdobyć twoje zaufanie, a potem kształtować cię według własnych potrzeb. Kiedy ktoś najpierw musi cię napompować, by potem cię ograniczać, nie widzi naprawdę twojej wartości. Manipuluje twoim postrzeganiem siebie. Na początku wszystko brzmi pięknie, jakby ktoś w końcu dostrzegł, ile jesteś wart.
Ale potem pojawiają się warunki, subtelne zmiany, wymagania przebrane za dobre rady. A jeśli nie robisz tego, czego chcą, odbierają to, co wcześniej ci dali. Uwagę, uczucia, akceptację. To cykl emocjonalnego nagradzania i karania, który ma tylko jeden cel – zdobyć nad tobą władzę, zanim się zorientujesz. Stoicyzm uczy, by nie opierać się na zewnętrznej aprobacie. Marek Aureliusz napisał: najlepszą zemstą jest być innym niż ten, kto cię skrzywdził. A to znaczy, nie daj się złapać na puste pochwały. Jeśli ktoś naprawdę cię ceni, nie musi cię kontrolować. Metafora jest prosta. To jak podać ci kieliszek wina, a potem zatruć go w środku. Nie wszystko, co się świeci, jest dobre. Naucz się patrzeć poza słodkie słowa. Zauważ czyny, ukryte intencje, powtarzające się schematy. Ten, kto chce cię wolnego, nie ozdabia cię, by cię zamknąć. On cię szanuje takim, jakim jesteś, bez potrzeby używania pochwał jako kajdan. Lekcja siódma. Wybaczaj w ciszy, ale nie wracaj tam, gdzie cię złamano. Wybaczenie jest potrzebne, ale wracanie w to samo miejsce, gdzie zostałeś zraniony, z nadzieją na inny rezultat, to naiwność. Przebaczenie nie zawsze oznacza pojednanie. Czasem to po prostu akt puszczenia gniewu, żeby nie dźwigać go dalej. Ale to nie znaczy, że masz dać kolejną szansę komuś, kto już pokazał, kim jest. Seneka napisał: mądry człowiek potrafi przebaczyć, ale również wie, by nie narażać się ponownie na cierpienie. I to trzeba zrozumieć jasno. Przebaczyć nie oznacza zapomnieć, co się stało, ani ignorować własne emocje. To znaczy pojąć, że nie warto pozwalać, by ta rana cię dalej kontrolowała, ale też, że nie zasługujesz na to, by znów wystawiać się na ból. Są miejsca, ludzie i relacje, które już udowodniły, że są toksyczne. Wracanie tam pod pretekstem przebaczenia to nie szlachetność, to brak miłości do samego siebie. Metafora jest prosta. Jeśli dotkniesz ognia i się oparzysz, nie nienawidzisz ognia. Po prostu rozumiesz, że nie powinieneś go więcej dotykać. Uczysz się, odchodzisz i idziesz dalej, z bliznami, które teraz cię uczą. Nie musisz tłumaczyć swojej decyzji, ani szukać akceptacji. Przebaczenie należy do ciebie. Ale twoja odległość też. Bo prawdziwy szacunek do siebie zaczyna się wtedy, gdy pojmujesz, że nie wszystko zasługuje na drugą szansę i że odejście też jest formą uzdrowienia. Lekcja ósma.
Ufaj bardziej swojej intuicji niż wymówkom innych. Często już to wiesz. Czujesz, że coś się nie zgadza, że słowa nie idą w parze z czynami, że energia danej osoby nie współgra z tym, co mówi. Ale zamiast słuchać tej intuicji, decydujesz się wierzyć w jej wymówki. Trzymasz się tego, co ci opowiadają, a nie tego, co naprawdę widzisz. I tak zaczynasz ignorować sygnały, bagatelizować niespójności, usprawiedliwiać zachowania, które już dawno powinieneś zakwestionować. Marek Aureliusz powiedział to jasno. Jeśli coś z zewnątrz cię niepokoi, to nie sama rzecz cię martwi, lecz twoja opinia o niej. I to ją możesz w każdej chwili zmienić. Twoje osądy, twoje postrzeganie, twoja intuicja to narzędzia, których musisz się nauczyć traktować poważnie. Nie jesteś przewrażliwiony, gdy coś cię niepokoi. Nie jesteś zbyt surowy, gdy wyznaczasz granice w oparciu o swoje odczucia. Jesteś po prostu świadomy, bo wymówki się powtarzają, są coraz lepiej dopracowane, ukrywają się za troską, stresem, pustymi obietnicami. Ale to, co czujesz, nie kłamie. To jak system alarmowy, który uruchamia się, zanim wszystko wybuchnie. Ignorowanie go niczego nie naprawia, tylko opóźnia to, co nieuniknione. Zaufanie sobie bardziej niż słowom innych nie czyni cię nieufnym, czyni cię mądrym. Bo na końcu ten, kto słucha samego siebie, rzadko się gubi. Lekcja dziewiąta. Przestań żebrać o jasność tam, gdzie panuje celowy chaos. Kiedy komuś naprawdę na tobie zależy, to widać, a kiedy nie, też. Ciągłe zamieszanie, wymijające odpowiedzi, przeciągająca się cisza, nagłe zmiany w zachowaniu bez wyjaśnień to nie są oznaki wątpliwości, tylko ukryta forma kontroli. Zostawiają cię w zawieszeniu, czekasz na definicję, na jakieś wyjaśnienie, coś, co da ci poczucie bezpieczeństwa. I tymczasem wyczerpujesz się emocjonalnie. Tkwisz w miejscu jak ktoś, kto czeka na odpowiedź, która nigdy nie nadchodzi, ale też nie pozwala zamknąć rozdziału. To zamieszanie nie jest przypadkowe, jest celowe, bo im bardziej jesteś zdezorientowany, tym łatwiej tobą manipulować. Epiktet powiedział, to nie fakty nas niepokoją, lecz nasza interpretacja tych faktów. A jeśli twoja interpretacja opiera się na okruchach uwagi i dwuznaczności, nie ma szans na spokój. Przestać prosić o jasność tam, gdzie jej nie będzie, to akt godności.
To zrozumienie, że nie potrzebujesz wyjaśnień od kogoś, kto już wszystko pokazał swoim zachowaniem. To jak stać przed szklaną drzwiami, które nigdy się nie otwierają. Widzisz, co jest w środku, ale nie możesz wejść. I trwasz tam, czekając na zmianę, gdy jedyną rzeczą, którą możesz zmienić, jesteś ty sam i decyzja, by odejść. Nie musisz zostawać tam, gdzie nie ma szacunku ani spójności. Jasność się nie wymusza. Jasność się rozpoznaje. A gdy jej nie ma, wybiera się drogę, która najbardziej cię szanuje. Odejście. Lekcja dziesiąta. Zaakceptuj, że niektórzy ludzie się nie zmienią, ale ty możesz odejść. Istnieje niewygodna prawda, której wiele osób nie chce zaakceptować. Nie wszyscy się zmienią. Nieważne, ile rozmawiasz, ile czekasz, ile się poświęcasz. Są ludzie, którzy po prostu nie chcą być inni. Wciąż powtarzają te same błędy, te same zachowania, te same rany. A ty z przywiązania albo nadziei zostajesz. Wierzysz, że jeśli wytrzymasz jeszcze trochę, wszystko się poprawi. Ale nie. Jedyną rzeczą, która się zmienia, jest twój poziom tolerancji na ból. Epiktet mówił to jasno. Nie próbuj, by wydarzenia działy się tak, jak chcesz. Pragnij, by działy się tak, jak się dzieją, a twoje życie popłynie spokojnie. Czasem jedynym sposobem na odzyskanie spokoju jest przestać czekać na coś niemożliwego. Zrozumieć, że nie przyszedłeś na ten świat, żeby ratować innych, a tym bardziej tracić siebie, próbując naprawić to, co nie chce być naprawione. Metafora jest prosta. Możesz podlewać martwą roślinę przez wiele miesięcy, ale to jej nie ożywi. Tylko ty się wyczerpiesz. Ale jeśli wybierzesz drogę tam, gdzie naprawdę jest wzrost, gdzie jest wzajemność, wtedy wszystko się zmienia. Prawdziwa zmiana zaczyna się wtedy, gdy przestajesz patrzeć na drugiego człowieka, a zaczynasz działać dla siebie. Nie możesz zmusić nikogo do rozwoju, ale możesz podjąć najodważniejszą decyzję. Zamknąć drzwi i iść dalej. Bo czasami odejście to nie porażka, to początek szacunku do samego siebie. Każda lekcja, którą usłyszałeś, nie jest tylko prostą myślą do refleksji. To ciche ostrzeżenie przed tym, co możesz stracić, jeśli nie zdecydujesz się obudzić. Żyjemy otoczeni hałasem, oczekiwaniami, pozorami, opiniami, emocjonalnym szantażem, potrzebą akceptacji, niezaleczonymi ranami. A w tym całym chaosie najbardziej brakuje ciszy. Nie tej biernej ciszy człowieka, który się poddał, ale tej aktywnej osoby, która obserwuje, rozumie i wybiera.
Bo prawdziwa siła nie polega na reagowaniu na wszystko, co cię dotyka, ale na rozróżnianiu, co naprawdę zasługuje na twoją energię. To, co odkryłeś przez te dziesięć lekcji, to, że osobista wolność buduje się poprzez trudne decyzje. Zdecydować się milczeć, gdy ktoś cię prowokuje. Zdecydować się odejść, zamiast coś udowadniać. Zdecydować się iść samotnie, niż otaczać się pustymi ludźmi. Zdecydować się być niewygodnym dla systemu, jeśli oznacza to życie w zgodzie ze sobą. Jak powiedział Marek Aureliusz, wybierz, by nie czuć się zranionym, a nie będziesz. Nie poczuj się zraniony, a nie zostałeś zraniony. To sedno stoicyzmu. Twoje postrzeganie ma większą moc niż sam fakt. To nie jest wezwanie do tego, by stwardnieć czy przestać ufać ludziom. To zaproszenie, by nauczyć się widzieć wyraźnie, by rozpoznać, kim naprawdę jesteś, bez tego wszystkiego, co ci mówiono, że powinieneś być. By przestać ciągnąć za sobą relacje, winy czy lęki, które już do ciebie nie należą. Bo próba dopasowania się do cudzego wzorca to najszybszy sposób, by zapomnieć o sobie. Mędrzec nie musi krzyczeć o swojej wartości. Pokazuje ją swoim zachowaniem. Tym, jak reaguje na pogardę, jak wybiera milczenie, gdy ego kusi go do konfliktu. Zrozumiał, że nie każdy zasługuje na dostęp do jego wnętrza. Że nie każdy jest gotowy kochać, nie raniąc, podziwiać, nie niszcząc, być obecnym, nie posiadając. To ty decydujesz, czy nadal będziesz zakładnikiem tego, co się nie zmienia, czy staniesz się architektem swojego nowego życia. Czasem nie potrzebujesz więcej siły, potrzebujesz więcej jasności. A czasem największym aktem miłości własnej nie jest walka, lecz odejście w ciszy. Nie po to, by się poddać, ale by odzyskać to, co naprawdę należy do ciebie, twój spokój. Jeśli ten film pomógł ci spojrzeć na wszystko z większą jasnością, jeśli któraś z tych lekcji trafiła do ciebie i przypomniała ci, jaką osobą chcesz się stawać każdego dnia, nie odchodź bez zostawienia śladu. Zasubskrybuj kanał, żeby dalej uczyć się, jak panować nad swoim umysłem i wzmacniać charakter w oparciu o mądrość stoików. Daj lajka, jeśli doceniasz treści, które nie mają cię zabawiać, ale obudzić. A jeśli coś poruszyło cię w środku, podziel się tym w komentarzu. Tu nie chodzi o hałas, chodzi o przemianę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trwaj, milcz i rośnij.